Kolejną waszą propozycją jest, co by było gdyby, co właściwie też by zmieniło to, gdyby Vez'nan w Kingdom Rush Alliance do swojej dyspozycji miał jeszcze hordy goblinoidów, czyli orków, głównie goblinów, trolli i tak dalej, i tak dalej. Całe te siły, które są faktycznie, występują, natomiast są na północnym kontynencie podczas wydarzeń z Legends of Kingdom Rush. Tam przewodzi im niejaki Krumtak, szaman. No i co gdyby te siły były dostępne? Sojusz tak czy inaczej zostałby zawiązany. W tej kwestii nic by to nie zmieniło, bo Vez'nan był świadomy, że nie może osłabiać tylko i wyłącznie swojej armii, bo potem mogłoby to zostać wykorzystane przeciwko niemu. Nawet jeśli pokonałby Overseera, no to potem byłby znacznie osłabiony i mógłby nie utrzymać władzy. No druga sprawa, że oczywiście wiadoma rzecz, że miałby dodatkowe wsparcie na polu bitwy, sojusz byłby silniejszy i sprawniej szłoby tępienie kultystów nadzorcy oraz same pokonanie głównego złego w Kingdom Rush Alliance.